Hej kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w moim nowym odcinku, który właściwie będzie takim odcinkiem rozpoczynającym się od tego, że mamy czwartek, mniej więcej godzina jakoś tak koło wpół do jedenastej. Idę do pracy na dwunastą. Jestem już, słuchajcie, tak wyzbierana. Włosy, włosów nie myłam dzisiaj, włosy mam, myłam wczoraj, więc są w miarę świeże. I dzisiaj przychodzę do Was, rozpoczynam ten odcinek od pielęgnacji. Chcę Wam pokazać, co ja y, używam. Dawno już takiego odcinka nie było, natomiast y, dawno już nie było tego w żadnym filmie, natomiast y, też y, bo widzieliście pewnie już wiele razy, że kupiłam jakieś różne kosmetyki, a nie mówiłam nic o nich, co o nich myślę i tak dalej. W związku z tym postanowiłam, że do Was dzisiaj właśnie przyjdę i trochę pogadam i powiem Wam, co myślę o danych kosmetykach. Już niektóre zaczęłam używać, używam jakiś czas, więc też mogę już coś na ich temat powiedzieć. Więc zrobimy sobie dzisiaj razem całą pielęgnację, słuchajcie. Eee, muszę sobie jeszcze, kurczę, trochę brwi wyrwać, więc mm, wiecie co? Poczekajcie, pójdę po pensetę. Dobra, przyszłam, słuchajcie, mam pensetkę, trochę muszę wyrwać brwi, bo niestety jest taka sytuacja, słuchajcie, że już się tak wybieram, wybieram, że pójdę do jakiejś kosmetyczki, żeby mi znowu troszkę to podregulowała. Poza tym mam jakąś ochotę teraz, żeby zadbać o te brwi moje w taki sposób, wiecie, żeby zrobić może faktycznie jakiś, znowu jakąś hennę albo może jakąś laminację, nie wiem. Jest to do przegadania z jakąś kosmetyczką. Natomiast, ponieważ tego nie zrobiłam i się nie zebrałam, słuchajcie, tak nieustająco się mam zebrać, wiecie, pójść, poszukać, bo nie mam żadnej kosmetyczki takiej, do której chciałabym pójść. W sensie nie mam, mm, ponieważ przestałam robić paznokcie, to też teraz jakoś tak się oderwałam od tego świata trochę kosmetycznego i mówiąc szczerze, nie mam, yy, nie mam nikogo, do kogo mogłabym tak po prostu, wiecie, zadzwonić, pójść, umówić się i sobie czekać, tylko tak y, pierwsze, co mnie czeka, to y, trochę poszukanie, gdzie mogłabym pójść, żeby ogarnąć moje brwi i żeby one były jakieś takie y, ładniejsze. No, y, to tak, w związku z tym, że tego nie zrobiłam, nieustająco o tym myślę, natomiast na myśleniu się kończy, to muszę teraz sobie je y, troszkę podregulować, bo no jednak Nie chcę wyglądać tak jak zarośnięta osoba z takimi, wiecie, brwiami, które są kompletnie nieogarnięte. Yy, tak, wiem, Wy się dziwicie, że ja sobie to sama robię. No ale na tyle, na ile potrafię. Zdaję sobie sprawę z tego, że to nie jest idealnie, że to jest... Yy, niektórzy by w ogóle tak nie wyszli, ale no ja sobie robię. Yy, daję radę jakoś. Nie jest źle. Więc, yy, więc tak. A chcę wyrwać zanim po prostu, yy, wiecie co, zanim, zanim tą pielęgnację zrobię, no nie? Yy, no i tak sobie, wiecie co, myślę ostatnio o różnych rzeczach, yy, sobie przemyśluję różne rzeczy i tak na, na przykład jeśli chodzi o moją kamerę, o której myślę, żeby ją kupić, to mam tak, że mm, bardzo chciałabym ją kupić, ale słuchajcie, stało się tak, że y, kamerę, którą sobie wybrałam, y, ta kamera y, jakoś dziwnie znika ze sklepów. Znaczy jest w bardzo niewielu miejscach, tak jakby y, co, o czymś to świadczy. Pytanie, czy to świadczy o tym, że y, ta firma wyda nowy model, na który warto poczekać, czy może jest jakiś inny problem, że jest w miarę początek roku i po prostu y, ludzie sobie poczyścili magazyny i teraz ona się pojawi za jakąś chwilę z powrotem w różnych magazynach. I powiem Wam, że no nie wiem, naprawdę, jestem w takim totalnym nie wiem i nie, i nie wiem w ogóle, co zrobić. Yy, bo gdybym chciała kupić, to oczywiście znajdę, bo to nie jest tak, że nie ma totalnie nigdzie, natomiast jest y, rzeczywiście jakaś dziwna sprawa, że jest y, w małej ilości sklepów. No, yy, więc to tak, jeśli chodzi o kamerę. Yy, mam mikrofony, to już Wam mówiłam kiedyś, że kupiłam. Dzięki temu ten dźwięk no, jest na pewno trochę ładniejszy. Yy, I no, niestety na ostatnim filmie yy, użyłam mikrofonów, yy, ale one nie zadziałały, dlatego że okazało się, że są <laughs> rozładowane, a ja na to nie spojrzałam, w sensie, no, nie spytałam nikogo, ani też nie pomyślałam, że to może być tak, że one są rozładowane i je podpięłam, myśląc, że działają, ale okazało się, że niestety nie działały i y, był mikrofon z kamery telefonu, no a że wiecie, że mikrofony moje są popsute, no to dźwięk mieliście trochę falowany, niestety, w, podczas mierzenia. Dobra, słuchajcie, nie będę więcej tu szaleć.
Ciągle tak mówię, jak, jak to robię, wiecie, to ciągle tak mówię, że ja sobie tylko tak trochę zrobię i już naprawdę się teraz umówię. No, więc trzymajcie mnie za słowo, mówię to do Was publicznie, yy, że mam się umówić do kosmetyczki, żeby mi ogarnęła brwi, więc taka sytuacja. I słuchajcie, i zabieramy się za pielęgnację. <clears throat> Zaczniemy sobie od toniku. Ja mam oczywiście umytą twarz, umyłam ją dzisiaj, um, umyłam ją dzisiaj żelem do twarzy z firmy Slavia Cosmetics, ale to o nim powiem Wam więcej, bo zamierzam też nagrać taki odcinek o kosmetykach Slavia Cosmetics, w sensie tam pokażę Wam całą pielęgnację i o nich trochę powiem. Właściwie mi się już one kończą, więc będę miała naprawdę dla Was taką dawkę informacji, która no, jest taka sprawdzona przeze mnie. Natomiast teraz tak, zaczynam od toniku. Veoli Botanica to jest tonik nawilżający z kwasem hialuronowym yy, oraz ceramidami, nawilżająco odbudowujący. Jest to taki tonik, który nie ma mm, żadnej ani pipetki, ani yy, nie pryska się, w sensie, wiecie, nie ma tego, no, jak to się mówi, takiego, wiecie, sprayu, tylko po prostu nalewa się na rękę. No i ręką się nakłada. I tak jest najwygodniej. Niektórzy robią to na waciku, ale sorry, ale ja tego na waciku robić nie będę. Dla mnie to jest wygodniejsze, że ja sobie to robię ręką, bo yy, wiecie, czuję bardziej, ile nakładam. Nakładam oczywiście na szyję yy, i na twarz. Oczywiście omijam oczy. Więc tak, tonik jest bardzo gęsty, ma taką naprawdę gęstą konsystencję. Taką, to nawet, nie wiem, czy Wy to słyszycie, ale to nawet słychać, że on to nie jest taka totalna woda, tylko rzeczywiście taki naprawdę gęsty, gęstej konsystencji tonik. Ma taki zapach, wiecie co, jak się już go nałoży, to on jest taki troszkę jakby taki z takimi kwiatowo-cytrusowym zapachem, bym powiedziała. Natomiast jak się go nakłada, albo jak się wąchnie w butelce, to zapach jest taki, jakbyście mieli taki, ojejku, coś takiego jakby taki trochę syrop, jeszcze z czymś, z jakimś takim zapachem. Ten zapach, nie wiem co to jest, to jest jakaś, jakaś, um, jakiś składnik, który ja już w niektórych kosmetykach wyczuwałam. Także coś takiego i to się może wydawać troszkę nieprzyjemne, ale to potem natychmiastowo mija, jak się tylko nałoży na twarz. Co się dzieje, kiedy to nałożycie, słuchajcie? No więc ja mam w ogóle ostatnio bardzo wysuszoną yy, cerę, bardzo. Jakoś czuję, że ona naprawdę spija strasznie. Myślę, że to jest kwestia, wiecie, tego sezonu grzewczego i w ogóle wszystkiego. Więc myślę, że to jakby z tego się wszystko bierze. I jak nałożycie ten tonik, to on wsycha tak pięknie, wtapia się w skórę i mam takie wrażenie, poza tym, że mnie troszkę piecze, delikatnie, tak, ale to jest takie delikatne, tak jakby, wiecie, coś odkażało rzeczywiście, natomiast no nie ma tam żadnego jakiegoś, wiecie, alkoholu czy czegoś takiego, nie, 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 natomiast no jest takie odczucie przez chwilkę, natomiast coś fajnego to to, że jak to już się wchłonie w twarz, to macie takie wrażenie, jakby rzeczywiście na tej twarzy był taki, no ona już jest taka, jakby się napiła, już jest taka, że mam wrażenie, jakby wiecie, już była tu jakaś taka warstewka delikatna, natomiast nic nie tłusta, nic, broń Boże, to jest naprawdę takie bardzo, bardzo przyjemne. Więc bardzo fajny tonik, dobrze mi się sprawdza. Dobrze mi się sprawdza. Czy coś jeszcze mogę o nim powiedzieć takiego? Jak tam są, tam jest kwas hialuronowy i tam są ceramidy, to powiedziałabym, że to się zgadza. Kwas hialuronowy rzeczywiście, no bo widać, że naprawdę to nawilżenie jakby tak zostaje w tej skórze, ona nie jest... Czasem po tonikach macie takie wrażenie, jak nałożycie, że, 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 że tak się trochę Wam ta skóra ściąga, że jeszcze jakby coś dalej, nie? Trzeba zrobić, żeby ją tam e, dopieścić. Natomiast tutaj już jest tak, że już po tym macie wrażenie, że już coś macie na twarzy. Także to jest takie super. Następnie użyję sobie y, Slavia Cosmetics y, wygładzająco rozświetlające serum. I to jest, słuchajcie, takie serum, y, które ma, ma pipetkę i jest y, o, y, takiej konsystencji y, takiego jakby żelu. Nie jakby, tylko żelu właściwie, bo tak gadam, a to przecież nie jest jakby żel, tylko żel. Żelowa konsystencja. O. Ma przepiękny zapach. Przepiękny. Mm, mm, to jest po prostu aż naprawdę, aż taki elegancki, taki ojejku, aż się chce go nakładać na twarz. Serio. Yy, nakładam go oczywiście również na szyję. Wygładzająco, rozświetlający. Czy on rozświetla? Nie wiem. Nie widzę. Musicie sobie sami sprawdzić, jeśli w ogóle to jest możliwe, żebyście sobie zobaczyły, czy on rozświetla. Natomiast na pewno mogę powiedzieć, że wygładza. Przepięknie. Sytuacja jest taka, słuchajcie, że ja go sobie tak lubię faktycznie tak nałożyć, nałożyć, nałożyć. Naprawdę, bo ja tak takie malutkie kropeczki daję. Dobra. Tak. Masowuję. I słuchajcie, on ma konsystencję żelu i jak się wchłania, to jest, słuchajcie, coś, to jest tak, uczucie jest takie, jakbyście, jakby Wam ktoś wziął i wyprasował cerę na twarzy.
Naprawdę. Ja nie wiem, ja tego nie widzę w podglądzie i generalnie tego nie <laughs> widzę, nie tylko w podglądzie, ale tego nie widzę. Ale wiecie co, ja nie wiem, jak Wy to widzicie, ale ja mam wrażenie, jakby moja twarz została wyprasowana. Naprawdę. To jest tak miłe uczucie, to jest tak przyjemne, że po prostu aż chce się sięgać po ten tonik. Ja, ja po niego sięgam najczęściej rano, ponieważ on jest taki fajny, że wiecie, nie zostawia żadnej tłustej warstwy, fajnie się wchłania, no, no super, naprawdę. Także yy, wchłonął się pięknie i na to mogę nałożyć na spokojnie yy, krem, natomiast zanim nałożę krem, yy, nałożę sobie również yy, z Sensum Mare. Yy, to jest, słuchajcie, serum pod oczy wygładzające i regenerujące jakieś takie. I to jest również konsystencja żelowa. I coś Wam powiem ciekawego. Ja sobie na, na palec nakładam, tak wiecie, taką też kropeleczkę. Nakładam sobie to pod oczy. Tak. I słuchajcie. I powiem Wam tak. To jest przemiłe serum w dotyku. Przemiłe. Jak nałożycie to tutaj pod oczy, to macie takie po prostu wrażenie, jakbyście tutaj miały skórę y, niemowlaczka teraz. Ale oczywiście tak, trzeba poczekać, aż ona się wchłonie. Y, więc tak, ja sobie troszkę dam też tutaj, żeby, tak wiecie, po tym moim wyrywaniu sobie tak troszkę o tutaj. I słuchajcie, trzeba poczekać oczywiście, jak to się wchłonie, bo będzie można powiedzieć wtedy więcej. Natomiast ja już wiem, jak to działa. Teraz czekam z utęsknieniem. To jest takie serum, jakbyście mniej więcej mm, porównały to do tego, co przed chwilą robiłam na twarzy. Czyli ono się wchłania i tak jakby Wam okolice pod oczami wygładzało, tak jakbyście po prostu, jakby ją, ktoś tą okolicę tutaj wziął i, i, i tak, tak przejechał takim, wiecie, takim żelazeczkiem, o, i tak Wam wyprasował. Przepiękny zapach, bardzo przyjemne serum, więc ja sobie tak tutaj, o, wmasowuję. Yy. I powiem Wam tak, ja czasami tą skórę pod oczami zostawiam z tym serum. Ja nic na to nie daję w ciągu dnia. I ona jest tak pięknie wygładzona i tak, no, no naprawdę, jest tak przyjemna. Natomiast dzisiaj sobie, po, yy, dzisiaj sobie dam, dam sobie Ila Aesthetic, yy, to jest taki booster pod oczy. On jest taki z masażerem, już Wam to kiedyś pokazywałam, że to kupiłam. Jak się tu dotknie, To on brzęczy, o. Teraz sobie go nałożę. Już mogę, tak, już mogę. No i teraz, słuchajcie, ta skórka tutaj, no po prostu jest tak delikatniusia, że aż, że aż mam takie wrażenie, że aż normalnie, no, no naprawdę, jakiegoś takiego niemowlaczka, więc aż taka delikatna wręcz, no. Teraz tak, nakładam sobie y, na to ten booster. No, tak, wiecie, kto, bo ktoś mógł powiedzieć, że to... Też nie, bo w sumie ten booster jest w formie takiego kremu, więc jakby to, że ja tutaj to nakładam, jest zupełnie okej. Bo ktoś mógł powiedzieć, po co tak mieszać. Yy, ale on jest naprawdę taki kremowy bardzo. Jego jedyny minus to taki właśnie, że troszkę trudno się wyciska to, żeby tak, wiecie, wy-, wyszło nie za, nie za dużo, a jednocześnie dobrze. Tak w sam raz. Dobra. I ja sobie teraz tak, ja Wam powiem tak. Ja to dzisiaj zrobię, przemasuję to trochę, ale Wam coś powiem na ten temat zaraz. Jest to bardzo przyjemne, kiedy się to robi, dlatego że to jest zimne. Ta końcówka jest zawsze zimna, zawsze. Więc jest to naprawdę mega, mega przyjemne, że się tą skórę tak tutaj, wiecie, pobudza. O, naprawdę fajne. A, super. Także jest to bardzo, bardzo przyjemne, nie powiem, że nie. Yy, natomiast, mm, co Wam powiem? To Wam powiem, że cierpliwości tak bardzo dużo nie mam, żeby tak siedzieć i tak to masować i masować. To po pierwsze. Po drugie, kolejna rzecz to jest taka, że ja niestety mam tak, że każde pocieranie mojej twarzy, to znaczy, yy, warstwa na warstwę, tak jak teraz poszło, poszło to serum, poszedł booster. I każde teraz pocieranie powoduje, że, moja, y, y, że to, co mam nałożone, się roluje. I taką ja mam twarz, ja już to zauważyłam, nie z każdym kosmetykiem, ale z bardzo wieloma kosmetykami, nawet super najlepszymi na świecie. Niestety tak mam. I to jest okropne, dlatego że no, zaczyna Wam się, y, używacie kosmetyków, które wcale nie są tanie i naprawdę y, są dobre ogólnie i, i widzicie to, że wasza, wasza twarz korzysta, widzicie to, że, że, że na przykład fajnie Wam wygładza i tak dalej, natomiast jak, jak, tak, jak zrobicie tak, że nałożycie, ja tak zrobię, że nałożę, a potem wiesz, wiecie, próbuję, wiesz, próbuję, wiecie, masować czy coś tam zrobić, to niestety zaczyna mi się wszystko rolować i złazić mi z twarzy. No to jest po prostu coś okropnego, coś okropnego, nienawidzę tego, dlatego ja tych wszystkich masażerów no nie stosuję za bardzo. Jedyne co mam, to szczoteczkę taką soniczną do twarzy.
Yy, I, i tak. Znaczy mówię o takich właśnie, wiecie, co się na, na, kosmety-, na, na kremach na przykład stosuje, nie? No. I teraz słuchajcie, ostatnia rzecz, jaką użyję, to będzie krem, również Sensum Mare, krem z witaminą C, to jest ta witamina C taka dobrze przyswajalna, askorbinian, coś tam. trzy procent stężenia. Konsystencja taka naprawdę spoko. Myślę, że ja daję tak ze trzy pompeczki. Myślę sobie, że i na, na noc, i na dzień, na jak najbardziej w porządku. Na dzień myślę, że teraz jeszcze, kiedy będzie bardzo ciepło, myślę, że może to być już troszkę dla mnie za ciężkie, chociaż nie wiem, bo on, on nie jest ciężki. Tak. I ja, słuchajcie, nie mogę, mówię, ja nie mogę za bardzo trzeć. Ja, ja mogę, wiecie, troszkę sobie tam rozmasować, bardziej wklepać, nawet delikatnie, ale ja niestety no, nie mogę yy, w większości kosmetyków yy, stosować w taki sposób, żeby wmasowywać, bo zaczyna mnie, zaczyna mi się po prostu łuszczyć. No i to, i co ja poradzę? Tak mam i tyle. Co mogę powiedzieć o tym kremie? Słuchajcie, ten krem jest kremem takim, który się super wchłania i on w ogóle do <laughs> całej tej pielęgnacji, którą dzisiaj Wam pokazałam, się świetnie jakby komponuje, bo on robi dokładnie to samo, co wszystkie te kosmetyki, czyli nawilża pięknie, wygładza pięknie, czyli on tak jakby też jeszcze dokłada się do tego sprasowania tak jakby troszkę, a do tego wszystkiego zostawia taki delikatny filtr, taką delikatną warstewkę, która nie jest tłuszczem, tylko takim, wiecie, że czujecie, że coś na tej twarzy jest, że jest tak przyjemnie, że jest tak mm, i tak dotykam tę buźkę i mam taką buźkę, taką mm, takiego niemowlaczka. Naprawdę. Jest to mega przyjemne, słuchajcie. Mega, mega, mega przyjemne. O. Także, o, i widzicie? I już zobaczcie, co się robi. Już jak tak dotykam, już jak tak trochę tutaj zaczęłam, tak potarłam, już mi lekko zaczęło się tu rolować. Także słuchajcie, ja naprawdę tak mam z wieloma kosmetykami, to gdybym ja na to patrzyła, że tak się dzieje, bo niektórzy tak robią, a jak tak się dzieje, to nie kupują albo coś, to ja bym y, prawie nic nie, nie mogła kupować, bo na mnie tak bardzo wiele kosmetyków działa. No, więc już nie, dobra, nie ruszam. Teraz już tylko sprawdzam, czy nie mam gdzieś zrolowanego. No, więc słuchajcie, tak wygląda moja dzisiejsza pielęgnacja. Yy, pokażę Wam jeszcze oczywiście też, co dzisiaj sobie tam przygotowałam, przygotowałam do ubrania. Zaraz się będę ubierać, będę się zbierać do pracy.
Co jeszcze? Zjadłam sobie dzisiaj, słuchajcie, śniadanko. Yy, bardzo dobre, bo zjadłam sobie dzisiaj pastę taką z tuńczyka. Dałam tam tuńczyka, cebulkę, trochę musztardki i naprawdę była to bardzo dobra pasta. Można sobie do tego jeszcze dołożyć, jak się ma na przykład serek jakiś typu kozi, taki, taki, taki do smarowania. No, bardzo to jest pyszne i to sobie zjadłam z kromką chleba i jestem naprawdę najedzona. Warzywka do tego jakieś tam i super śniadanko. No i teraz się mówię, będę jeszcze zbierać, zbiorę się, yy, zaraz pójdę się tam, pójdę sobie przygotować ubrania, pokażę Wam, yy, co wymyśliłam. No i yy, także widzimy się za chwilę. Nie wiem, na ile będziecie widzieć, ale Wam spróbuję pokazać. Proszę bardzo, ubrałam sobie zielony golf. Oho. I ubrałam sobie moją spódnicę szeroką, tą taką, wiecie, długą. Ona jest długa aż do kostek, teraz mam kapcie na sobie. Mam czarne rajstopy pod spodem. Yy, będę miała czarne botki i tak to wygląda. Mam tutaj naszyjnik złoty, złote kolczyki, yy, więc tak, tak się ubrałam. Mam nadzieję, że to dobrze widzieliście. Wam pokazałam, jak umiem. To pokazuję. <laughs> Może to nie być profesjonalne. Nie mam też takiego lustra jakiegoś chyba, może mam jakieś w pokoju, ale nie wiem, czy ono jest dobre. No, więc tak to wygląda. Pokazałam, więc słuchajcie, teraz idę sobie szybko robić kawę do kubeczka, bo już nie zdążyłam wypić w domu, a chcę sobie wziąć do pracy i biegnę.